Panowie, porządek musi być!
Gmach starej części muzeum powstał na samym początku dwudziestego wieku jako muzeum sztuki, rzemiosła artystycznego i przyrody. Władzom zależało na stworzeniu nowoczesnego gmachu w największym mieście wschodnich rubieży Cesarstwa Niemieckiego. Dlatego do projektu zaproszono berlińskiego architekta Karla Hinckeldeina. Lokalizacja budynku nie jest przypadkowa. Plac Wolności, wówczas Plac Wilhelma, był sercem niemieckiego Poznania. Poza Teatrem Miejskim i innymi niemieckimi instytucjami znajdowała się tu jednak także Biblioteka Raczyńskich i Hotel Bazar. Muzeum powstało w kontrze do Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk, a sąsiedztwo budynku z bazarem, ostoją polskości w mieście, te różnice akcentowało. Budynek od początku miał tylko trzy widoczne elewacje, ponieważ od północy graniczył z istniejącą kamienicą. Każda z nich przedstawia jedną z trzech dziedzin sztuki i nauki, reprezentowanych w muzealnych kolekcjach. Od wschodu oryginalne sgraffito z przedstawieniem trzech aspektów przyrody. Od lewej mamy skalisty krajobraz. W centrum tryptyku zwierzęta, a po prawej rajską jabłoń i inne rośliny.
Rajska jabłoń. Ta od Adama i Ewy.
Elewacja od ulicy Paderewskiego poświęcona jest rzemiosłu. Między oknami najwyższej kondygnacji znajdują się mozaiki przedstawiające osiem rzemiosł artystycznych. No i najważniejsza, fasada zachodnia, najbardziej reprezentacyjna, stanowi wizualne zamknięcie placu. Mamy tu mnóstwo symboliki. Czterokolumnowy portyk z trójkątnym tympanonem przedstawiają muzeum jako świątynię sztuki. Jak widzicie, obecnie tympanon jest pusty, ale oryginalnie znajdowały się tam trzy postacie, będące alegorią architektury, rzeźby i malarstwa. Usunięto je w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, prawdopodobnie dlatego, że środkową postać identyfikowano z mityczną Germanią. Wcześniej, już w latach dwudziestych, tuż po odzyskaniu niepodległości, usunięto mozaikowe portrety niemieckich malarzy i zastąpiono nazwiskami polskich, których obrazy mamy w muzeum.
Kiedyś to były główne drzwi do muzeum. Ozdobny westybul i paradne schody prowadzą do imponującego holu z klatką schodową i przeszklonym dachem, który zapewniał odpowiednią ilość światła do podziwiania sztuki.
Ale na filmowanie w środku to musi być zgoda dyrektora.
Także wewnątrz budynku mamy alegoryczne przedstawienia sztuki. Rzeźbione popiersia symbolizujące kolejne fazy rozwoju kultury i dziecięce putta, które przedstawiają być może młodszą siostrę prawdziwej sztuki – sztukę użytkową. Za tą ścianą znajduje się nowa część muzeum, a powyżej mamy galerię.
Ale to już nie dzisiaj, bo zaraz zamykamy.